No i jego przeciwnik. Naprawdę potężny gracz, który nie boi się żadnych wyzwań. Przed wami Denis Bad Boy Załęcki! To będzie na pewno największy i najcięższy, ale chyba też najsilniejszy Denis, jakiego kiedykolwiek widzieliśmy. Przeciwnik bardzo mocny, więc naprawdę musimy zobaczyć najmocniejszego Denisa. Bad Boy Team oczywiście wraz z nim, Gleba, także doskonały, wyborny zawodnik. No i robią to, do czego nas przyzwyczaili. Mocne ciosy. No, to było naprawdę dobre. Nie wiemy, na ile zaplanowane, ale zakładamy, że wcale. Denis, twój przeciwnik zaprezentował się, zawsze się prezentuje z bardzo dobrej strony, jeżeli chodzi o media treningi. Ty także tutaj postawiłeś na to, żeby bić bardzo mocno. Moje pytanie, czy jutro czujesz, że wychodzisz w najlepszej formie życia?
Ja wychodzę w najlepsze, ale widzę, że Pablo Księżniczka zadyszka go zapała, także pobawimy się do pierwszej rundy.
Dobrze, no nie możemy się doczekać. Rzeczywiście Denis zrobił nieco krótszy ten media trening, a zadyszki u Pawła nie brakowało, ale jeszcze czeka nas face to face, więc będzie się działo.
I got broads in Atlanta, just to lean the family.